Rzeczy, o których nie wiedziałeś w FIFA dwadzieścia trzy. No i okej, zanim zacznę odcinek, no to od razu powiem, na pewno znajdą się osoby, które wiedziały o kilku rzeczach, które wiedziały o wszystkich rzeczach, ale na sto procent znajdą się również osoby, które nie wiedziały o żadnej z tych rzeczy. Więc klasycznie przypominam, łapeczka w górę, subskrypcja. Zapraszam na strefę karier, czyli oczywiście naszego Discorda, link macie w opisie, mamy już tysiąc sześćset osób, także zapraszam. No i myślę, że możemy zaczynać ten odcinek. Zaczynamy od, jak widzicie, negocjacji kontraktowych. Jestem tutaj sobie jako menadżer Bournemouth, no i podchodzę tutaj do Billinga, daję mu niską klauzulę sto tysięcy euro. Oczywiście Filip się zgodzi na to, no bo czemu miałby się nie zgodzić, to przecież świetna oferta, może odejść z klubu kiedy chce. Co się po tym stanie? Co się po tym stanie? Przesymuluję sobie zaraz jeden dzień, ale jak widzicie tutaj było sto tysięcy w centrali składów. No i zobaczmy, co się stanie, jak przesymuluję sobie jeden dzień. No i od razu dostaję wiadomość, zarząd klubu, decyzja, zwolnienie. Nie nadzorujemy negocjacji kontraktowych z piłkarzami, dostrzegliśmy jednak, że Billing ma klauzulę odejścia opiewającą na ledwie ułamek jego wartości. No i napisali, że po prostu to jest nierentowne, to się nie opłaca i dla zawodnika to jest dobre, ale dla samego klubu nie, więc postanowili rozwiązać ze mną kontrakt. Dosyć ciekawe, myślę, że o tym może i mogliście wiedzieć, ale bardzo fajny smaczek, fajnie, że E A coś takiego wprowadziło, nawet nie wiem kiedy, wiem, że jest i oczywiście prawdopodobnie nigdy tego nie użyjecie w normalnej grze, ale fajnie, że taka ciekawostka znajduje się po prostu w FIFA dwadzieścia trzy. Następnie bardzo podobna sytuacja, ponownie negocjacje kontraktowe, tym razem jako Thomas Frank proponuje ogromną kwotę, tutaj pensję oraz bonus dla Matthew Coxa, sześćdziesiąt dwa overalla, a dostanie osiemdziesiąt milionów bonusu i osiemset tysięcy płacy. Co się stanie? No już mówię, że stanie się to samo. Oczywiście nie musicie dawać aż tak wygórowanych propozycji, yy, mogą być trochę mniejsze, no i jak widzicie informacja prawie że podobna, yy, prawie że taka sama. Po prostu napisali, że ta płaca zdecydowanie przewyższa płacę pozostałych graczy, no i takie sytuacje tworzą podziały w szatni, a oni chcą uniknąć problemów, więc zwalniają mnie, czyli oczywiście trenera Brentford Thomasa Franka. Również ciekawa rzecz, fajnie, że coś takiego jest ponownie. Tak samo, no nigdy tego nie użyjecie, ale, ale jest. Kiedyś raz niechcący to zrobiłem, w sensie po prostu spotkałem to, gdy zawyżałem bonusy, żeby po prostu pensje były niższe. Robiłem degradację, miałem pieniądze na koncie, więc po prostu dawałem duże bonusy, a płace niskie, no i się okazało, że po prostu mnie za to zwolnili. Następnie mamy rzecz z miniaturki, jak widzicie mamy mecz Brighton-Manchester United, jest zero do zera, no i mamy fajnie prawie że pełne stadiony, pełne trybuny, no jest można powiedzieć z osiemdziesiąt procent frekwencji około, nieważne, jak widzicie ja już zacząłem strzelać gole. Mamy siedem do zera, no i już tych fanów ubywa, jest ich coraz mniej, myślę, że tutaj już, no nie wiem, no z sześćdziesiąt procent na oko, no na pewno mniej. Oczywiście nie musi być tutaj aż siedem zero, żeby ich nie było, jak widzicie dziesięć do zera, no i jest ich jeszcze mniej, także z każdym golem tych, e, tych po prostu ludzi ubywa, również ciekawy smaczek.
E A to dodało, nie wiem w sumie kiedy, ale jest to dosyć interesujące. Znowu mamy kolejną scenę, mamy osiemnaście do zera, no i znowu mniej ludzi, oczywiście to nie muszą być aż tak duże wyniki, czasem to się zdarza nawet przy trzy do zera, w osiemdziesiątej piątej minucie przy trzy do zera, no jest już zauważalnie mniej tych fanów, jest naprawdę ich dużo mniej, także to nie muszą być aż takie duże wyniki, no ale po prostu jak już grałem, jak, ale po prostu jak już grałem na amatorze, no to musiałem ich trochę, wiecie, pobić, by się nudziło mi. No a tutaj macie właśnie fajnie pokazane, że jest ich naprawdę mało, na tej poprzedniej kamerze naprawdę to było mocno widać, tak samo jak tutaj, no naprawdę jest ich mega mało i tak jak mówiłem, czasem widać to nawet przy wyniku dwa, trzy do zera w tej osiemdziesiątej którejś minucie, no bo właśnie zazwyczaj to widać pod koniec, nawet jak jest dosyć mały wynik, ale po prostu mecz już się kończy. Czwarta rzecz w tym odcinku, no i jak widzicie mamy tutaj Johna Moncayole, zawodnika Osasuny. I co jest w nim ciekawego, jak widzicie długość kontraktu to aż osiem lat, to co jest dosyć niespotykane, oczywiście tak jest też w rzeczywistości, dlatego jest to zaimplementowane w FIFA. Teraz jestem sobie w składzie Osasuny, w ich karierze, no i on tutaj ma tych lat aż dziewięć, także o rok więcej, po prostu tam prawdopodobnie, no nie wiem czemu napisali rok mniej, mimo że to był praktycznie ten sam dzień kariery. Zobaczmy, czy ten kontrakt da się przedłużyć, czy z dziewięciu lat da się zrobić dziesięć. Jak widzicie, on chce bez przedłużenia, ja próbuję zaproponować dwa lata, no on nadal bez przedłużenia, ale na rok już się zgodzi, tak to jest w FIFA oczywiście. No i jak widzicie, John Moncayola będzie mieć kontrakt na dziesięć lat, co jest naprawdę dosyć ciekawym widokiem, ponieważ po prostu takie rzeczy w FIFA się zdarzają rzadko. Jak widzicie, na dziesięć lat wygląda to po prostu inaczej, po prostu inaczej. No i przechodzimy teraz do Chelsea. Pięknie tutaj Enzo się prezentuje, transfer zaprezentowany. Jest oczywiście składzik Chelsea, Mudryk na ławce, no kto by się spodziewał. Przejdźmy sobie do składu, a właśnie, a gdzie jest ten Mudryk? Gdzie jest ten Mudryk? Pokażę wam go, fani Chelsea, wy go tak uwielbiacie. Proszę bardzo, Mykhailo Mudryk wykazuje wielki potencjał, no niewątpliwie. No i jak widzicie, no tutaj mamy kolejnych zawodników, którzy mają po dziewięć, osiem, siedem lat. Jest to oczywiście zaimplementowane z rzeczywistości. Bardzo fajnie, że E A coś takiego zrobiło. No tutaj pochwalę E A Sports, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem pierwszy raz na tym kanale, jak chwalę E A Sports, ale no po prostu zrobili tak, jak jest w rzeczywistości, czyli Mykhailo Mudryk ma dziewięć lat. Mykhailo Mudryk, widzowie, drodzy fani Chelsea, Mykhailo Mudryk zostanie z wami dziewięć lat, a ja się postaram, żeby nawet dobił do dyszki, żeby on dobił do dyszki, żeby was po prostu tutaj męczył przez następną dekadę. Jak widzicie, Mudryk przyjmuje ofertę dziesięć lat w Chelsea. Nie możecie nic mu zrobić. Po prostu Mudryk, no, będzie tu przez dziesięć lat, przez najbliższą dekadę. On stanie się legendą waszego klubu, fani Chelsea. E, przejdźmy sobie do Madueke. Chciałbym zobaczyć, czy tutaj może uda się zaproponować mu dwa lata. Czy on się zgodzi na dwa lata? No i już widać, że on się nie zgodzi na to, e, no bo skoro daje bez przedłużenia, no to maksymalnie możemy przedłużyć o rok więcej, to czyli po prostu o rok. E, także Noni Madueke zostanie na dziewięć lat.
O rok mniej niż Mudryk. Myślę, że tutaj fani Chelsea będą troszkę bardziej zadowoleni z tego powodu. No ale tak jak mówiłem, bardzo fajnie, że jest coś takiego w FIFA. Nie spodziewałem się, że będą aż tak się tego tutaj trzymać. No i jak widzicie, dałem Madueke za dużą pensję i bonus i tym razem mnie nie zwolniono. Tym razem dostałem ostrzeżenie, także również kolejna ciekawostka, nie od razu nas zwalniają, tylko czasem też ostrzegają. O tym przyznam szczerze, że nie wiedziałem przed odcinkiem, dowiedziałem się po prostu teraz tego, chciałem, żeby, żebym został zwolniony. No wiecie, Frank Lampard tak zaraz wyleci, no to może wyleciałby szybciej. Po prostu zarząd Chelsea mówi, że nie ingerują w negocjacje kontraktowe, no ale coś tam, coś tam, tak samo jak wcześniej, ale po prostu nas nie zwalniają, tylko dostaliśmy zwykłe ostrzeżenie. Ostatnia rzecz w tym odcinku to rzecz w sumie najmniej taka spektakularna, bo jest to pauzowanie scenek i cutscenek i tak dalej. Jak widzicie, jestem w negocjacjach kontraktowych, tutaj jest Loris, no i próbuję, znaczy próbuję, po prostu pauzuję cutscenkę, w lewym dolnym rogu widzicie ikonkę pauzowania, no i to działa, mogę sobie zapauzować, nie wiem do końca do czego, przecież to może sobie przelecieć i w sumie nic się nie stanie, ale jak chcecie zrobić jakiegoś fajnego screena z uśmiechem Thomasa Franka, no to, to właśnie możecie to zrobić. Oczywiście możecie zrobić to też bez zapauzowania, ale po prostu traktujcie to jako ciekawostkę, no bo na tym polega ten odcinek, bardziej na ciekawostkach niż, niż czymś, co ma być do końca przydatne. Przejdźmy sobie jeszcze do cutscenki właśnie z przywitaniem go w klubie w Southampton. Mogę sobie to również zapauzować w każdym momencie. No i tutaj jak widzicie, no zbugowała się bieżnia, on lewituje w powietrzu, ale bieżnia nadal się rusza, także niedopracowane, no w każdym tutaj elemencie gry E A Sports muszą być jakieś bugi, no muszą być, no po prostu, no tego niestety nie unikniemy. Jak widzimy, tutaj jest Ward-Prowse, również wita Lorisa, no i tutaj jeszcze widzicie, jak Loris trzyma, za, trzyma swoją koszulkę, ale światła nadal błyskają. Gra jest zapauzowana, ale światła błyszczą, nie błyskają. Co ja powiedziałem? Światła błyszczą, po prostu odbijają się od jego ciała, no a on stoi, no nie do końca te pauzowanie działa, ale przynajmniej E A próbowało. Dajcie znać w komentarzach, o których rzeczach wiedzieliście, a o których nie. No i podzielcie się swoimi opiniami na temat tego odcinka. Zostawcie również łapeczkę w górę i subskrypcję, bo powoli, powoli lecimy do dziesięciu tysięcy. No jest już naprawdę coraz bliżej, brakuje lekko ponad dwóch tysięcy. Także naprawdę zostało bardzo mało, więc zachęcam do subskrybowania. No i widzimy się już niedługo. Siema.